Serdecznie witam moich widzów na kanale Podróże z Tarotem. Dzisiaj mam taki temat, dwie drogi, dwie drogi, dwie drogi, co wybrać? Często stajemy przed dylematami, prawda? Kurczę, tak byłoby fajnie, tak byłoby fajnie. Albo tak jest źle i tak jest źle. <laughs> No nie, tak źle chyba nie jest. No czasami się zastanawiamy, tak iść w lewo czy w prawo, no bo, no bo kurczę, no, no nikt nam nie powie, tak? Musimy sami dokonać takiego wyboru. Tarot oczywiście też nie jest tutaj jakimś wykładnikiem, ewentualnie daje wskazówki, z których możemy sobie coś, coś dla siebie wziąć lub nie. Z jednymi będzie rezonować, z drugimi nie będzie. Także, także też, też nie wszystko sobie przyjmujemy do serduszka. Bardzo proszę o subskrypcję, bardzo proszę o lajki i o komentarze. Jeśli z kimś rezonowało i się odezwie, będę mega wdzięczna. Dobra, zacznijmy. Zacznijmy. Mamy dwa wybory. Pomyślcie sobie opcja numer jeden, opcja numer dwa i dostosowujcie te wybory, tak, do jeden z wyborów do opcji numer jeden, drugi z wyborów do opcji numer dwa, bo no ja nie mogę wiedzieć, na jakim rozdrożu jesteście i czego on dotyczy. Natomiast powiem Wam, gdzie jesteście w tej chwili, no i co jeszcze Wam powiem. Jakie korzyści będą z wyboru takich tych opcji, jakie ewentualnie ujemne strony danego wyboru, no i jakiś tam prawdopodobny rezultat, tak? Co tutaj się wydarzy, jeśli wybierzemy opcję jeden czy opcję numer dwa. Jeśli chodzi o sytuację obecną, no to faktycznie widać, że jesteśmy na rozdrożu. Tutaj jest dwójka mieczy i, i, i masz świadomość tego, że każda z decyzji może mieć konsekwencje bardzo różne. E, oczywiście dużo sobie sami dopowiadamy całkowicie, całkowicie bezpodstawnie, no bo nie wiemy, co się przytrafi w przyszłości. E, strach ma wielkie oczy i bardzo często nasza wyobraźnia podsuwa nam obrazy, które nigdy nie zaistnieją, no ale wyboru dokonać trzeba. Hmm. To może dotyczyć zarówno i związku, jak i, jak i pracy. To też mówię, każdy musi już wziąć pod siebie. Może być tak, że opcje do wyboru powstają, bo ktoś za dużo pracuje i nie ma czasu dla partnera czy dla rodziny. Zobaczmy co dalej. Tak jak powiedziałam, pomyśl sobie o opcji numer jeden jako pierwszej drodze, opcji numer dwa jako drugiej drodze. Zaczniemy od opcji numer jeden. Jakie byłyby korzyści, gdybyś, gdybyś podjął decyzję i poszedł tą, tą opcją drogą numer jeden. Więc tu mogą się pojawiać jakieś otwarte konflikty, nie do końca destrukcyjne. Nie chodzi o to, że będzie, będzie jakieś Boże Święty, co się ze mną teraz stanie. Raczej nie. Tu jeśli podejmiesz taką decyzję, to nawet jeśli będą konflikty, to one pozwolą ci się rozbudowywać, tak, doprowadzą Cię do rozwoju, takie korzyści z tego, z tej opcji. Natomiast e, jeśli będzie dotyczyło to związków, hmm, mogą pojawiać się bardzo duże różnice zdań e, przy tym wyborze, hmm, e, jakieś też konflikty między Wami, e, ale ta sama sytuacja, jeśli będziecie rozmawiać, to jesteście w stanie dojść do porozumienia. Czyli ta opcja numer jeden jest taka, nie jest zła, ale nie będzie to prosta droga. E, takie plusy są, są z tego, że, że mimo przeszkód e, gdzieś tam, gdzieś tam na końcu będzie światełko w tunelu. Natomiast jeśli chodzi o drugą opcję, tak, jakie będą plusy e, wyboru tego, hmm, no na pewno pojawią się nowe możliwości, no ale jak żeby nie było, przy nowych, przy nowych, przy nowych drogach przy, zawsze się, zawsze się pokazują nowe e, możliwości. E, no zmiany mm, i w pracy, i w miłości. Hmm. Ale ogólnie opcja numer dwa powinna iść po myśli pytającego, czyli jeśli, jeśli chciałbyś wybrać tą drugą opcję, ona byłaby łatwiejsza. Ona byłaby taka bardziej monotonna, ale łatwiejsza, tak? Um, tak, dokładnie. Tu już bym więcej nic nie dodawała. Zobaczmy te ujemne strony, czy one są faktycznie takie straszne, czy też nie, bo w przypadku opcji pierwszej, hmm, w przypadku opcji pierwszej, co my tutaj będziemy mieć? Karty ostrzegają przed jakimiś nieuczciwymi zagraniami. Hmm. Czy to wy będziecie nieuczciwi, czy, czy spotkacie kogoś nieuczciwego? Ale to jest opcja numer jeden. Hmm. Na pewno musicie chronić jakieś swoje plany i pomysły, bo hmm, jeśli chodzi o pracę, tak, i macie jakieś fajne pomysły, żeby ktoś wam nie ukradł tych pomysłów, może tak? E, natomiast, nie wiem, w związkach, jakbyście mieli jakieś plany, a żeby wam ktoś nie pozazdrościł i nie podrzucił jakiegoś brzydkiego zaklęcia, czy też nie rzucił kłod, kłód pod no, kłody pod nogi. No, taka ta opcja numer jeden jest dziwna. Hmm. Tak, to nawet w miłości i w partnerstwie może się pokazać jakieś kłamstwo, jakieś, jakieś oszustwa, jakieś manipulacje. Taka ta opcja numer dwa, jeśli chodzi o minusy, to jest dosyć, dosyć ciężka. Hmm. Jeśli włożycie ciężką pracę w tą opcję numer jeden, To, hmm, to będą z niej korzyści, no bo będą. To też nie jest tak, że, że, że nic się nie wydarzy e, i że opcja numer jeden jest niefajna. Po prostu będzie trudniejsza. Po prostu będzie trudniejsza. E, Minusy są takie, że, że jest to naprawdę trudny, trudny, ciężki okres przed Wami, jeśli pójdziecie tą ścieżką. Natomiast jeśli pójdziecie opcją numer dwa, hmm, tu również jest ciężka praca, niestety. Tu jest również ciężka praca. Hmm, czy to będzie związek, czy to będzie, czy to będzie e, gdzieś, e, gdzieś jakiś biznes, e, ale nie, nie będzie lekko. Nie będzie lekko przy tym drugim wyborze tak samo. No czyli minusy mamy i w jednej, i w drugiej karcie, tak? No w sumie o to w tym, o, o to w tym pytaniu chodziło, jakie są minusy. Tak jak powiedziałam, tu jest więcej nieuczciwości, tu jest więcej jakiejś manipulacji, tutaj tego nie ma, tu jest po prostu jeszcze bardziej ciężka praca, ale doprowadzająca do, do rezultatów, tak? Do, do tego, że mm, no będzie opłacalne, do, doczekacie się stabilizacji, o może tak. Bez takich kłótni, bez tych manipulacji, ale, ale też lekko nie będzie. I co się wydarzy, jeśli wybierzecie opcję numer jeden? Prawdopodobny rezultat, tak? Jeśli byście podjęli decyzję i, i <laughs> po tym, co wiecie, że jest plus taki, minus taki, ale jednak decyduje się na tą opcję numer jeden. Hmm. To tak, to w pracy czeka Was sukces, ale tak raczej e, dwójka kielichów. No lepiej byłoby, żebyście współpracowali, e, niż polegali na jakiejś tam rywalizacji, tak? W to nie wchodzić, e, bo, bo tutaj mówię, takie, takie coś Was czeka. Jeśli, jeśli będziecie w takiej sytuacji, pamiętajcie, wspólnie w partnerstwie, czy też w biznesowym, czy też, czy też w miłości, e, nie rywalizować. E, a jeśli chodzi o miłość ogólnie, hmm. Nie, wiecie co, to się będzie tyczyło biznesów. Tutaj nie będzie nic o miłości. Jeśli chodzi o tą rywalizację, nie, nie, tu cofam słowa, to nie związek, to będzie tylko i wyłącznie praca. Więc, więc w pracy, jeśli, jeśli wybierzecie opcję numer jeden, to jak najbardziej w pracy powinniście mm, nie chować pod siebie i nie, nie, nie myśleć, o, ja będę lepszy, tylko właśnie wspólnie z e, współpracownikami iść do celu, bo to przyniesie świetne rezultaty. Natomiast związki, hmm, związek to magia, magia, magia. W pierwszym wyborze numer jeden. Naprawdę magicznie duchowe partnerstwo, takie pogłębienie miłości, budowanie relacji. Bardzo fajnie. Przy opcji numer jeden. Takie, taki jest prawdopodobny rezultat. Natomiast opcja numer dwa. Hmm.
W drugiej, kurczę, ta energia. W drugiej, przy drugiej możliwości, hmm, jeśli wybierzecie drogę numer dwa, no nowe możliwości, że będą, to tam już zawsze mówię, jest to normalne, tylko one będą tu owiane nutą ryzyka, wiecie? Hmm. Mimo że pokażą się jakieś niespodziewane zyski przy opcji numer dwa, to jednak trzeba pamiętać mm, o takim, o takim rozumie właśnie przy, przy podejmowaniu ryzykownych y, decyzji, tak? Bo a ja tam mogę, dlaczego nie, ja będę ryzykować, idę. Nie, pomyśl, zastanów się, to jest energia głupca i tutaj się może różnie wydarzyć. E, natomiast w związku, w związku tutaj karty będą zapraszały do, do, do zaufania. Hmm. W opcji numer dwa w związku też nie będzie źle, ponieważ zaczniecie mieć do siebie jakieś nowe podejście, e, jakieś, jakaś, e, jakaś nowa stabilizacja, jakiś nowy fundament, jakieś same przyjemne rzeczy, tak powiem szczerze. Wybór należy do Was. Posłuchaliście wszystkiego, można zawsze sobie filmik cofnąć, zatrzymać, przemyśleć. E, tak jak mówię, nie jestem w stanie opowiedzieć dokładnie wszystkim o wszystkim, dlatego że no, Wy macie swoje pytania i swoje problemy i ja nie jestem w stanie ich e, odgadnąć, prawda? Weźcie do siebie to, co potrzebujecie. Pamiętajcie również, że to nie jest wyrocznia, to jest tylko i wyłącznie wskazówka, jak to może wyglądać, co się może wydarzyć, jeśli zmienią się energie, jeśli zmienią się jakiekolwiek czynniki, nic takiego nie będzie miało miejsca. I co? Poproszę wszystkich o lajki, wszystkich o komentarze, o subskrypcję. To wszystko pomoże mi rozwijać mój kanał. A jeśli wyruszę w podróż, to naprawdę bardzo, bardzo chciałabym nagrywać tych filmików dużo i z jakimiś fajnymi widoczkami. Więc proszę, lajkujcie, subskrybujcie, będziecie na bieżąco, będziecie wiedzieli, kiedy się utworzy nowy filmik. I zachęcam do oglądania. I jeszcze raz serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Życzę wszystkim miłego, miłego wieczoru. Do usłyszenia przy następnym rozkładzie. Pa!